W momencie, kiedy zrzuca ostatnią wylinkę, przechodząc w imago, te skrzydła wyglądają trochę jak kapusta pekińska, taka totalnie zwinięta. I w ciągu kilkunastu minut to się rozprostowuje do takiego kształtu. Także pompuje.
Jak się nazywa to zwierzątko?
Dzisiaj dziękuję, żeście przyszli na nasze Dni Owada, bo bez was to by nie miało sensu. To wszystko jest dla was organizowane i w tym roku o czymś trochę inaczej chciałem o owadach powiedzieć, bo wiemy, że one giną, że są zagrożone, że już w tej chwili około 75% owadów, jeżeli chodzi o ich masę całkowitą, mamy mniej niż 30 lat temu. I dlaczego one są takie różnorodne? Ja tu zestawiłem kilka owadów na tym zdjęciu. Już tu macie odpowiedź na pytanie. Te owady są rzeczywiście różnorodne, prawda? Bo trudno ze sobą porównać motyla ze skorkiem, z chrząszczem, z jakimś owadem prostoskrzydłym. One się tak różnią od siebie, ale jednak łączą je te wspólne owadzie cechy. Problem jest taki, że niektóre owady giną, niektóre są bardzo rzadkie. Mamy modraszków, takich pięknych motyli w Polsce, prawie 50 gatunków, z których niektóre są skrajnie zagrożone. Tylko że my ich nie potrafimy odróżnić, tych skrajnie zagrożonych, ginących, od tych, które jeszcze powszechnie występują. Jaki z tego wniosek? Wszystkie należy chronić. Na wszystkie należy z czułością patrzeć i starać się niczego nie niszczyć. Są też rzadkie gatunki bielinków ginące i też nie potrafimy odróżnić tego powszechnie występującego od tych rzadkich, a więc wniosek: wszystkie trzeba chronić. Do wszystkich owadów podchodzić z czułością. Niektóre są piękne, ale trzeba się zatrzymać i na nie popatrzeć, bo dostojka malinowiec tymi swoimi barwami potrafi zachwycić. Mieniaki, tęczowiec, stróżyk też, jak popatrzymy, one lubią zapach człowieka, lubią pot, czasem siadają na ręce, czasem na spodniach. Wtedy przyjrzeć się, jak mienią się te ich skrzydła. Jak macie trochę szczęścia i uwagi więcej, skupicie na roślinach i na owadach, to zobaczycie na pewno polowca, szachownicę. Powiększyłem, żeby wydobyć z tej niedźwiedziówki hery taką cudowną barwę. Kiedy ona rozchyla skrzydła, pokazuje tą czerwień. To jest ćma, ale lata w ciągu dnia. Ale tą czerwień pokazuje, żeby ostrzec. Nie dotykaj mnie, bo ja jestem trująca. I to jest ostrzeżenie skierowane <clears throat> pod adresem ptaków i innych drapieżców. Ale popatrzcie, jak piękne są niedźwiedziówki.
Spróbujcie kiedyś może sfotografować, a może wziąć zdjęcie z książki czy rysunek i spróbować samemu namalować. To są niesamowite zestawienia barw, ale one służą właśnie ostrzeganiu. Paź żeglarz jest coraz częściej występujący, bo nam się klimat ociepla, ale zwróćcie uwagę na jego nietypowy kształt skrzydeł, te wyrostki na końcu skrzydeł drugiej pary, które służą do dezinformacji ptaków, które mogłyby takiego pazia zaatakować, bo ptakowi się wydaje, że tam głowa jest z tyłu, nie z przodu, prawda? I atakuje tą zaostrzoną, wysuniętą dolną część ciała, nie czyniąc motylowi krzywdy. Tutaj mamy bielinka, przepraszam, cytrynka w locie. Cytrynek to jeden z najwcześniej pojawiających się owadów. A popatrzcie na portrety gąsienic. One są też piękne i różnorodne. To jest gąsienica pazia królowej. Uwielbiam, bo to jest gorczański, tatrzański chrząszcz, lepiężnikowiec, rozpucz. Spróbujcie go czasem wziąć do ręki i delikatnie ścisnąć. Zobaczycie, jak twarde jest jego ciało. On jest tak wytrzymały, że wytrzymuje nacisk parę tysięcy razy większy niż sam wasz. Inne piękne, rzadka już niestety kwietnica, coraz rzadsze kruszczyce, to jest taka, można powiedzieć, owadzia biżuteria, niektóre mienią się te chrząszcze w słońcu. Jelonek rogacz, jest go coraz mniej, a dlaczego mniej? Bo wycinamy stare, spróchniałe drzewa, w których jelonki się rozwijają. Zresztą nie tylko jelonki. Stare, spróchniałe drzewa, za chwileczkę o tym powiem, też trzeba chronić. A ten malutki chrząszcz, który ma wielkość poniżej 1 centymetra, swoje piękno pokazuje dopiero wtedy, gdy go powiększymy. Także owady mają tego pecha, że są niewielkie. My zwracamy uwagę na słonia, nosorożca, lisa, wilka, ale już na owady mniej. A taki orszoł siedzący na chabrze, czy nie jest piękny? Albo nawet ta muchówka centymetrowej długości z tymi eleganckimi paskami na przedpleczu. Pszczoła utytłana pyłkiem wewnątrz kwiatu i trzmiel, który niestety jest coraz rzadszy. Albo krasanka owocowiec. Teraz możecie ją spotkać, bo na trawach siedzi, na różnych zielnych roślinach. Larwy jej są na korzeniach, ale ona fantastycznie skacze. Ma długość <clears throat> 8 mm, a skacze na 160 cm. To sobie przeliczcie, ile wy byście mogli skoczyć, gdybyście mieli taką zdolność i właściwość jak krasanka. Owady, powiedziałem, mają pecha, bo są małe. Najmniejsze to jest 0,2 mm.
Sobie trudno wyobrazić, tego nie widać prawie gołym okiem, ale są takie chrząszcze. Największe patyczaki mają długość 35, czasem więcej centymetrów, ale są cieniutkie, prawda? Nigdy nie są jakieś rozdęte. Taki trik fotograficzny. Wziąłem słonia i wziąłem mój obiekt badawczy z mojej pracy doktorskiej, czyli pędrusia żółtonogiego. Ma żółte nogi, prawda? Pędruś, taki niewielki chrząszcz. Powiększyłem go. On ma tylko 2 mm wielkości. Słoń ma 4 metry. Ale jak tego <clears throat> pędrusia powiększymy, to zobaczcie, co się dzieje. Słoń ma trąbę, pędruś ma taki ryjek. Słoń ma dwie pary nóg, on ma trzy pary nóg, jest lepszy od słonia. Słoń ma gdzieś tam narząd węchu, nos na trąbie. Ten ma czułki wspaniale rozwinięte i na pewno więcej potrafi wywąchać od słonia. A jakbyśmy zrobili sekcję takiego pędrusia, to w środku są wszystkie narządy i system nerwowy, system pokarmowy, prawda, oddychania i tak dalej. On się wiele od tego słonia budową nie różni, tylko wielkość. I ta wielkość decyduje o tym, że na te owady mniej zwracamy uwagi, a są równie piękne. Ile ich jest, nie wiemy, tam takimi dużymi cyframi. Prawie milion jest opisanych w ogóle zwierząt, no w tym to jest większość owadów, ale do opisania to jeszcze ze 7,5, przynajmniej 7,5 miliona owadów jest przewidywanych do opisania. W Polsce mamy około 30 tysięcy gatunków owadów, ale popatrzcie, jak one dominują nad innymi zwierzętami. Motyli mamy 3000 gatunków, chrząszczy ponad 6000, a popatrzcie, ile jest ssaków. Tylko 100 gatunków, ptaków 421, w tym lęgowych połowę mniej. Łącznie z wierzchnią warstwą gleby, to okazało się, że samego tego pędrusia, jak przeliczyłem na hektar pola, to było 2 miliony, a jego larw było 20 milionów. To daje wam wyobrażenie, jak liczne są owady, jak wiele ich jest około nas. Bardzo was proszę, zwracajcie uwagę na owady zapylające. Ich mamy około 500 gatunków. To są różne dzikie pszczoły, które muszą mieć wokół domu, na łąkach dostatek pokarmu, żeby mogły przeżyć, żeby mogły zapylać inne rośliny, bo nie tylko pszczoła miodna zapyla rośliny. Mamy właśnie, tak jak powiedziałem, około 500 gatunków dzikich pszczół, na które nie zwracamy uwagi, a które giną także z tego powodu, że za dużo jest pszczół tych produkujących miód, bo odbierają tym dzikim pszczołom pokarm. Tutaj kilka zdjęć właśnie z tymi dzikimi pszczołami, które u mnie w ogrodzie udało mi się, różne miesierki, porobnice, smukliki, udało mi się to sfotografować. No to zdjęcie z mojej budlei z pięknym tam chrząszczem, barcielem, pszczołowcem, drapieżnym chrząszczem czekającym na ofiarę. To niedaleko mnie u jednego sąsiada taki trawnik. Podoba się wam?
No.
Nie.
Nie podoba się. To jest zielony beton. To nic nie daje owadom, to nic nie daje nikomu poza jakąś modą. Albo coś takiego przycięte, prawda? Niby estetyczne, niby ładne, ale dla owadów kompletnie bezużyteczne. Natomiast pozostawiony już taki żywopłot, gdzie mamy różne i nasze, polskie, rodzime, tutejsze gatunki, to już jest baza pokarmowa i dla pszczół, i dla chrząszczy, i dla wielu różnych owadów. To są zdjęcia z mojego ogrodu. Tam jest mój domek. Ja mam taką łąkę przed domem. Obserwuję co roku coraz to nowe gatunki roślin. Nie koszę. Popatrzcie, pojawiła mi się koniczyna biała, a na niej pszczoły, dzikie pszczoły, trzmiele, prawda? Wszystko to dla poszukujące właśnie takiego rodzaju pokarmu. Pojawia mi się i bluszczyk kurdybanek, i przetacznik orzankowy. Co roku obserwuję coraz to nowe rośliny, których tutaj na tej mojej łączce mam coraz więcej. Rośnie stare drzewo, a dziadek czy tam ktoś, sąsiad mówi, a niebezpieczne, bo gałąź się urwie, albo a śmieciarz. Ja mam takiego sąsiada, co na modrzewia mówi śmieciarz, a na coś tam jeszcze gorzej. Nie, one nie śmiecą, one takie są. Stare drzewa należy pozostawiać, bo to jest niezwykła wartość. Nie można ścinać, bo popatrzcie, zdrowe drzewo, piękny dąb został ścięty tylko dlatego, że stał blisko drogi. A czy drzewa wyskakują na drogę? To raczej ludzie jeżdżą za szybko albo po pijanemu, prawda, i wchodzą w kontakt z drzewami, ale drzewa cierpią. Stare wierzby, stare spróchniałe wierzby. Proszę Państwa, proszę Was, jeżeli gdziekolwiek widzicie, to popatrzcie na nie inaczej. W tych starych wierzbach są i dziuple dla ptaków, w tych starych wierzbach mogą się gnieździć próchnie, te owady, które pokazałem przed chwilą, nie tylko te, może być dzika pszczoła, mogą być trzmiele. Nie myślmy, bo nam wpajano to, że przyroda jest niezniszczalna. Przyroda ginie w ogromnym stopniu. Dewastujemy ją sami. Człowiek dewastuje przyrodę pestycydami, agrochemikaliami w różny sposób. No i uczcie się, bo edukacja przyrodnicza to jest to, czego właśnie brakuje w tej chwili rolnikom i ludziom, którzy są wokół nas.
Ptaszniki, tak?
Tak, w większości to są ptaszniki. Tu jest pająk właściwy, taki krzyżak
Aha. Aha, aha, no to no.
z Kamerunu. Pająk właściwy z rodziny spachaczowatych.
Spachaczowatych, tak?
Mhm.
Ale piękny.
One są znane z tego, że przednie odnóża są takie wydłużone, spłaszczone mają ciało, takie są slimmy fit, ale dzięki temu są bardzo szybkie i bardzo zwrotne.
A. Skąd pochodzi?
To jest akurat z Kamerunu zwierzaczek.
Aha, skąd?
Ogólnie z jakichś cieplejszych regionów świata. W Polsce też mamy jednego przedstawiciela, co prawda nie jest taki okazały, ale też mamy swojego.
Aha. O. Ha. Super.
Tylko właśnie kłopot, bo chcę tu pudełko wyciągnąć.
A te mrówki to są zwykłe, jakieś nasze, czy jakie?
Nie, to są mrówki z południa Europy, to są żniwiarki, mrówki, które zbierają ziarenka, stąd też tutaj w tym gnieździe są te ziarna.
Aha. Aha, aha.
I u nich można zauważyć, że mamy różną postać. Tu mamy królową
Aha.
i mamy mrówki i małe, i duże, prawda?
No właśnie widzę, że są różne.
No i to nie jest tak, że ta mała mrówka mało jadła i jeszcze nie urosła, tylko to są różne robotnice. Wszystkie one są robotnicami, ale mają inną rolę w mrowisku.
Aha. Aha.
Małe mrówki są opiekunkami, piastunkami. Tu mamy złoże jaj, złoże larw. One się tu opiekują. Duże mrówki najczęściej przenoszą, miażdżą te ziarna, no i oczywiście bronią swojej kolonii również.
Aha. No ciekawe. A są też latające, czy nie tutaj? W sensie...
To są formy płciowe. Wtedy młode królowe i młodzi królowie, że tak powiem.
A.
To jest ta sama poczwarka, co ta zielona.
A jaki to jest motyl?
Przepitują skrzydła. To jest Siproeta epaphus Ameryki Południowej. Taki brązowo-czarny, elegancki, z takim białym paseczkiem. No całkiem spory, więc czekam tutaj na niego. Z tych wyjdą morfiaki, te duże morfo niebieskie, a tych z sowim okiem kaliko, też z Ameryki Południowej.
To właśnie co pani robi, zaraz pójdziemy.
Bo nie jest głodny.
O! Nie jest głodny, nie chce zjeść.
Słuchajcie, tutaj mamy motylki, o.
O, jest!
On ma troszkę takiego zgiętego czułka. O.
No, jak on się nazywa?
On się nazywa liściec.
Liściec, mhm.
To jest liściec filipiński, bo są różne odmiany liści. To jest owad, który karmi się liśćmi jeżyny, maliny i dębu.
Aha.
A patyczaki ile żyją?
Dzień dobry.
Wszystkie owady żyją sezonowo około roku czasu.
Ale rzeczywiście on jest taki jak roślina. No normalnie ja bym pomyliła go.
Jak się go weźmie na rękę, nie? To jest taki.
Jejku. No naprawdę.
Ale muszę pani powiedzieć, że patyczak to są same samiczki i u nich zachodzi partenogeneza. Czyli każda z tych samiczek złoży jajeczka, może złożyć do 300 jajek i z tych jajek mogą wyjść kolejne patyczaki.
Można na przykład takiego, można na rękę wziąć patyczaka, czy nie?
Pewnie.
Cały czas.
A one potrafią być miłe?
One nie potrafią być niemiłe, o.
Ale on jest duży, to są różne rodzaje, że on jest taki akurat większy?
To jest ten najbardziej popularny.
Aha.
No nie wiem, czy jest duży. Jest dorosła.
Aha, dorosły, może widziałam małe.
I też nie te.
Aha, ale on cię lubi. Zastanawiam, czy one tak na przykład nie uciekają pani czasem gdzieś z tych, nie?
Znaczy, no nie trzymamy ich luzem, tak?
No tak, trzeba takie dobre pojemniki. Mhm.
Ale tak to nie. Można sobie wziąć.
Ale super.
On ma bardziej takie haczykowate te odnóża, więc on jest jeszcze mały, ale jak urośnie, to tak bardziej go czuć niż patyczaka, nie? Bo tak się potrafi tymi czuć te łapki, że mają takie.
I on też się tam żywi tymi malinami, jeżynami i dębem. A ile żyje?
Też około roku czasu. Ale też zachodzi partenogeneza.
He.
Najdelikatniejszy w dotyku.
Chyba ten liścień. Nie, liścień czy jak liścień? Liścień.
Liść.
Liścień.
Ale ten też wygląda trochę jak liść, tylko taki bardziej zwiędły, że tak powiem, a ten świeży liść. Ale piękne okazy tutaj pani ma.
Prawda? Największy ze wszystkich.
No największe rzeczywiście. A to są jakieś konkretne? Nie.
Nie, to są raczej modele, te wszystkie, które tu pani widzi, ogrodu zoologicznego na zajęcia o bezkręgowcach.
Aha, a. A.
I w momencie, kiedy zrzuca ostatnią wylinkę, przechodząc w imago, te skrzydła wyglądają trochę jak kapusta pekińska, taka totalnie zwinięta. I w ciągu kilkunastu minut to się rozprostowuje do takiego kształtu. Także pompuje konik kapturzasty Syllicopera grandis z Nowej Gwinei.
Jak się nazywa to zwierzątko? O! To nie miałam jeszcze przyjemności chyba poznać takiego stworzenia.
A teraz bardzo modne i wkrótce wszędzie będą.
Tak? Ale w domu hoduje się je też normalnie?
Tak, bo bardzo, bardzo łatwa hodowla.
A co je?
Głównie jeżynę zimozieloną, liście dębu i owoce.
Aha. A żyje rok czy więcej?
Jabłka jako dorosła postać rok i około pół roku dochodzi do takiej, z jajka do takiej formy.
Aha. Jajka tak na roślinach składa gdzieś po prostu?
Rzuca, nie, samiczka składa je do podłoża, więc po 3 miesiącach wykluwają się.
Do podłoża. A ona lata, czy nie?
No ma skrzydła, ale jest kiepskim lotnikiem, także raczej skacze, doskakuje, ale też kiepsko skacze, bo jest zbyt ciężka.
Aha, aha. No ciekawe rzeczywiście. Duże, duże to stworzenie.